Witam Was serdecznie. Nazywam się Tomasz Bebel. Jestem właścicielem firmy Primocaffe. Zajmuję się sprzedażą oraz serwisem ekspresów marki Jura. Na dzisiejszym krótkim, króciutkim filmiku chciałbym Wam pokazać taką ciekawostkę, może Was zainteresuje, albowiem chodzi o temat filtrów wody. Wiele, wielu z Was sądzi, że płacąc malutko za filtr, czy kupując zamiennik, otrzymujecie to samo co oryginał. Jesteście w błędzie, moim zdaniem. Oryginalny produkt to oryginalny produkt. Gwarantuję Wam jakość przefiltrowanej wody, ponieważ na dobrą kawę, to żeby dobra była kawa, no, zbiega się kilka tematów. Musi być dobry ekspres do kawy, musi być dobry filtr wody, który ten smak wody y, <clears throat> odpowiednio, że, jak, że tak powiem, podnosi, czy, y, filtrując wodę. I kawa. Te trzy rzeczy, czyli filtr, y, kawka i dobry ekspres, y, powodują, że kawa nam smakuje. Dlatego też y, dużą wagę generalnie zawsze przywiązuję do filtrów, do filtrowania wody. Oczywiście, jeżeli ktoś ma wodę bardzo miękką, <clears throat> czyli między pięć a sześć, siedem stopni, to filtra tak naprawdę nie potrzebuje. Może go zdemontować, bo już ma taką wodę filtrowaną i tak dalej. Natomiast jeżeli mamy twardą wodę, czyli powiedzmy tam powyżej dwunastu stopni wzwyż, prawda? Nawet i trzydzieści, ja tu mam bardzo twardą wodę u siebie, <clears throat> no to wtedy te filtry są niezbędne. One mają zadanie filtrować bardzo dobrze wodę. I do czego dzisiaj dążę? Co Wam dzisiaj pokażę? Na tym króciutkim filmiku pokażę Wam taką ciekawostkę, którą wprowadziła Jura. Albowiem nowe filtry Jury ogólnie to są filtry Claris Smart. Tak wyglądają, patrzcie. No, no filtr filtr. Ma sobie czujniczek, ekspres wie, że go ma, prawda? I on sobie tam wyświetla komunikat wtedy, kiedy trzeba go wymienić. Natomiast mamy teraz siódmy październik i Jura wprowadziła sobie taki filtr. Widzicie? Niby podobny, niby taki sam, a jednak jak się przyjrzycie, o, to tu macie znaczek plusa. Widzicie tutaj, o, tu Smart Plus, o. Co to zatem daje? Ten filtr jest droższy, kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych, a ten kosztuje sześćdziesiąt cztery złote.
Na chwilę obecną są dostępne po jednej sztuce takie filterki. Co nam tu daje taki filterek? Wodę filtruje dokładnie tak samo. Też starczy na pięćdziesiąt litrów, mniej więcej, w zależności od twardości oczywiście wody. <clears throat> Czym się one różnią, słuchajcie? No, to jest filtr taki, o, standardowy, nie? A to jest filterek, o, filterek Claris Smart Plus. Widzicie? No właśnie. Tutaj ma takie nacięcie. Zobaczcie, tutaj i tutaj. Widzicie, co to jest? Takie nacięcie. No, to tak wygląda. Podobnie jak ten. Prawda? Tutaj mają napisy logo Jury. Ten i ten. Ale ten ma takie tutaj nacięcia. I te nacięcia mają za zadanie spowodować, że zbiornik, że zbiornik wody, no, celowo go nie umyłem, żebyście zobaczyli. Popatrzcie, widzicie ten kamień kotłowy tu z tej strony? Patrzcie, o nie? O, nie wiem, czy widzicie, widzicie na pewno. Od środka, bo ekspres filtruje sobie wodę, prawda? Przez ten filtr. Filtr, filtr filtruje wodę, sobie tutaj o, nie? Czyli pobiera sobie stąd wodę przez filtr, idzie to do układu czyściutka woda. Ale zbiornik wody mamy brudny. Mamy glony, zbierają nam się jakiś ma jaśniejszy zbiornik, mamy, mamy kamień kotłowy i tu często trzeba sobie ten zbiornik odkamieniać, prawda? I ten filterek magiczny, taki hokus pokus, ma spowodować, że my tego zbiornika nie będziemy musieli w ogóle czyścić. Taka jest zasada działania tego filtra Claris Smart Plus, ponieważ posiada tutaj taką zewnętrzną tabletkę w środku, która ma absorbować kamień kotłowy ze ścianek zbiornika wody. Może nie tyle ze ścianek, co ma, nie powo- ma powodować, że ta woda już w zbiorniku ma być miękka i tym samym na ściankach ma się nie osadzać kamień kotłowy. Krótko mówiąc, ma on nas wyręczyć w myć, z mycia zbiornika. Pewnie się pytacie, czy to działa. Nie mam zielonego pojęcia, ponieważ dopiero go rozpakowałem. Jest to nowość. Można sobie u mnie na sklep primo cafe kropka p l go kupić i sprawdzić. I robimy tak. Ja go dzisiaj montuję do tej mojej dziesiąteczki i dokładnie za miesiąc albo nagram filmik, albo na tym filmiku podepnę, przypnę komentarz i powiem, czy jest różnica. Ponieważ przy normalnych filtrach, tak jak mam tutaj, pokazywałem, wam pokazuję jeszcze raz, kamień kotłowy do ekspresu nie, się nie dostaje, ale na ściankach zbiornika on po prostu sobie tutaj, o, jest, widzicie, spójrzcie. A chodzi o to, żeby go tutaj nie było.
I tak mają działać filtry Claris Smart Plus. Więc wkładam dzisiaj ten, ten, ten filterek do zbiornika. Dajcie mi powiedzmy jakiś miesiąc. Jak wyświetli mi komunikat znowu wymiany filtra. Po tym czasie go przetestuję i sprawdzimy, czy on działa. Jeżeli chcecie już się teraz o tym przekonać, możecie go u mnie kupić na sklep primo cafe kropka p l. To tyle na tym krótkim filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam dużo zdrówka. Spełniajcie swoje marzenia, swoje cele. Myślcie pozytywnie. I do następnego filmiku. Hej!